Firma Apple, wypuszczając laptopy oparte o swoje własne procesory Apple Silicon, można powiedzieć, że rozkochała wielu użytkowników w swoich laptopach. Czy MacBook Pro M dwa Pro wypuszczony grubo ponad dwa lata temu nadal ma sens w dwa tysiące dwudziestym piątym roku? Zaraz trochę o tym opowiem. Na samym początku, bo jest to dosyć zagmatwane i może być niezrozumiałe, szczególnie dla osób, które w tym nie siedzą. Mówienie MacBook Pro M dwa Pro to nie jest moja fanaberia i dwukrotne podkreślanie, że ten MacBook jest Pro, tylko kwestia dosyć dziwnego nazewnictwa Apple'a. Jest to dosyć mylące, szczególnie dla ludzi właśnie, którzy w tym nie siedzą na co dzień, bo MacBook Pro M dwa to nie to samo co MacBook Pro M dwa Pro. Odnosi się to głównie do procesora, ze względu na to, że właśnie MacBook Pro M dwa jest oparty o procesor M dwa, a MacBook Pro M dwa Pro jest oparty o lepszy procesor M dwa Pro. Natomiast w przypadku linii M dwa różnice są również w budowie tych komputerów, ze względu na to, że ten pierwszy MacBook Pro M dwa ma jeszcze starą budowę, znaną z komputerów opartych jeszcze o procesory Intela. Także jest to ta starsza bryła MacBooków, trzynastocalowa, w dodatku z tym słynnym Apple'owskim touchbarem. W przypadku Pro M dwa Pro jest to bryła znana z komputerów M jeden Pro i M jeden Max i tak samo kontynuowana w linii M trzy i M cztery w tych MacBookach Pro. Jeżeli chodzi o mój egzemplarz, jest to M dwa Pro szesnaście gigabajtów RAMu i jeden terabajt dysku. No i jeżeli ktoś by się właśnie decydował na zakup MacBooka Pro z tej linii M dwa, trzeba uważać, żeby po pierwsze nie nadziać się na ten komputer z M dwa, MacBook Pro M dwa, ze względu na to, że to jest jeszcze ta stara bryła, więc może być to mylące. W dodatku, co jest istotne, w tamtej linii jeszcze Apple nie wycofało się z ośmiu gigabajtów RAMu. No a jeżeli ktoś kupuje MacBooka Pro z myślą o jakichś tam profesjonalnych czy nawet półprofesjonalnych działaniach, no to osiem gigabajtów RAMu raczej nie będzie wystarczające, dlatego jeżeli ktoś zamierza kupić właśnie MacBooka z tej linii, trzeba uważać, żeby na te osiem gigabajtów RAMu przez przypadek się nie nadziać. O cenach nie mówię ze względu na to, że tak naprawdę tego komputera nowego już praktycznie nie da się dostać. Na stronie producenta nie jest w ogóle dostępny. Jest on dostępny czasem w sklepach internetowych, pojawiają się jakieś ostatnie sztuki jeszcze do zakupu, jednak te ceny bardzo mocno się wahają. Czasem ten M dwa Pro jest dodawany w wyższej cenie niż na przykład M trzy czy M cztery Pro, co jest totalnie absurdalne, no bo jest to komputer dużo starszy, w teorii też gorszy. Czasem pojawia się z kolei w dobrej cenie, no ale zakładam, że mimo wszystko, jeżeli ktoś chce kupić taki komputer, no to raczej będzie celował w komputery używane albo powystawowe, a tutaj ten przestrzał cen jest tak duży, że raczej nie ma co o nim mówić. Coś, co warto podkreślić, no to jest to komputer, który używany czy powystawowy właśnie da się wyrwać już w spoko pieniądzach. Przechodząc do budowy komputera, porównując go do starych MacBooków Pro właśnie opartych na Intelu, albo MacBooków Air, no to trzeba powiedzieć, że jest on dosyć solidny. Powiedziałbym nawet, że według niektórych może być toporny, tak bym to nazwał. MacBooki Pro po tej ewolucji budowy właśnie w M jeden stały się dużo grubsze, dużo cięższe. Sam rozmiar ekranu zwiększył się w podstawowej wersji z trzynastu cali do czternastu cali. Natomiast nadal, mimo tego, że ten MacBook stał się bardziej toporny, jest to według mnie świetny rozmiar. Nadal to jest bardzo kompaktowy komputer, który swobodnie można sobie nosić na co dzień, czy to w plecaku, czy to w torebce. Tak samo jeżeli włożycie sobie go do jakiegoś case'a na komputer i będziecie go po prostu nieść w ręce, to to nie jest tak, że ten komputer waży siedem kilo i jest nieporęczny. To jest nadal bardzo spoko, kompaktowy laptop, który w takim codziennym użytkowaniu, jeżeli ktoś często go sobie właśnie przenosi, czy to do pracy, czy na studia i tak dalej, i tak dalej, no to jest to bardzo kompaktowy komputer. Mówię tutaj oczywiście o tej wersji czternastocalowej, którą ja mam. Trochę gorzej jest w przypadku wersji szesnastocalowej. Ja kiedy miałem z nią do czynienia, no to według mnie to już jest taki rozmiar, który trochę może sprawiać kłopotów, jeżeli chodzi o kompaktowość tego komputera. Wydaje mi się, że nie wejdzie do każdego plecaka, no nie jest aż tak wygodny do noszenia, dlatego jeżeli ktoś rozważa wersję szesnastocalową, no to musi sobie odpowiedzieć na to pytanie, czy jest w stanie trochę zrezygnować z tej kompaktowości komputera dla większego ekranu. Warto też powiedzieć, że jeżeli ktoś jest fanem koloru gwiezdna szarość Apple'a, tak jak na przykład ja, ja kocham ten kolor, no to na ten moment jest to ostatni laptop z tej linii Pro, który jest właśnie dostępny w tym kolorze gwiezdnej szarości. Ze względu na to, że Apple teraz w tej serii Pro poszło w gwiezdną czerń. To jest kolor dużo ciemniejszy, dużo mniej odporny na zarysowania i odpryskiwanie lakieru i też bardzo się brudzi, dlatego jeżeli ktoś jest zboczony, tak jak ja, na punkcie czystości komputera, dbania o niego i tak dalej, no to ta gwiezdna szarość jest naprawdę spoko opcją, bo dużo mniej się brudzi. No a właśnie M dwa Pro jest ostatnim komputerem z procesorem Pro czy Max, który możecie sobie jeszcze kupić w kolorze gwiezdnej szarości. Zakładam, że dla większości ludzi to jest totalnie nieistotne, jest totalną pierdołą. Ja na przykład bardzo lubię ten kolor gwiezdnej szarości. Być może dla kogoś to istotne, dlatego stwierdziłem, że o tym powiem. Nie oceniajcie mnie. Jeżeli chodzi o porty w komputerze, mamy tutaj trzy porty Thunderbolt, jeden port H D M I, jacka trzy i pół milimetra, port ładowania MagSafe i wejście na kartę pamięci. Komputera oczywiście nie trzeba ładować po MagSafe'ie, jako port ładowania mogą służyć porty U S B C, zresztą ja w ten sposób z MacBooka korzystam. Ja w ogóle korzystam z niego większość czasu w ten sposób, że mam go w tym trybie tak zwanym clamshell, czyli MacBook sobie stoi zamknięty i korzystam z niego bardzo często jako komputera tak naprawdę stacjonarnego. Jest połączony po kablu U S B C Thunderbolt do monitora, nie musi być wtedy podłączony do ładowarki, komputer jest zamknięty i sobie działa. Wskazówka właśnie, jeżeli chcecie używać komputera w trybie clamshell, musicie mieć kabel Thunderbolt trzy. Wtedy ten komputer jednocześnie się ładuje i ma właśnie wyjście ekranu. Ze względu na to, że jeżeli będziecie chcieli sobie go podłączyć do monitora po H D M I i wtedy używać go zamkniętego, no to wtedy musicie mieć też cały czas podłączoną ładowarkę, więc macie dwa kable. W przypadku U S B Thunderbolt trzy macie po jednym kablu wszystko. Jest to mega wygodne. Przechodząc do baterii, od razu powiem, jest wyśmienita. Totalnie inny temat niż w przypadku iPhone'a szesnaście Pro. Tutaj akurat jeżeli chodzi o baterię w MacBookach Pro, tak naprawdę wszystkie te linie są kojarzone z tego, że ta bateria rzeczywiście działa sensownie, tak jak powinna. Zgodnie z tym, co mówi Apple, powinna wytrzymywać do osiemnastu godzin takiego lżejszego użytkowania. Przy jakimś bardziej wymagającym użytkowaniu to powinno być około dwanaście godzin. Ja szczerze mówiąc nigdy tego nie mierzyłem ze względu na to, że to jest bardzo długi czas używania i nie siedziałem nigdy na laptopie bez przerwy dwanaście czy osiemnaście godzin. Ale jak z niego korzystam, no to rzeczywiście przy takich bardziej wymagających zadaniach typu montaż filmów, wydaje mi się, że takie dziesięć dwanaście godzin jest spokojnie do uciągnięcia. Natomiast przy takich prostszych zadaniach typu przeglądanie internetu, oglądanie filmów i tak dalej, osiemnaście godzin myślę, że jest do zrobienia. Może to będą bardziej okolice szesnastu, jeżeli będziecie korzystać na pełnej jasności, będziecie mieli odpalone kilka aplikacji, ale nadal trzeba, trzeba po prostu to sobie powiedzieć, że ta bateria działa wyśmienicie, tak jak powinna. Laptop jest zrobiony po to, żeby sobie pracować właśnie bez okablowania, bez podłączenia do źródła do wa-, ładowania i w tym przypadku ten laptop robi to po prostu dobrze. Trzyma baterię tak jak powinien. Jeżeli wychodzicie z domu i zapomnicie ładowarki, ale podładowaliście go sobie w domu, no to raczej nie trzeba się przejmować tym, że będziecie musieli na siłę gdzieś szukać tego portu ładowania, żeby laptopa podładować, bo bateria wytrzymuje naprawdę długie godziny. A plus jest też taki, że ładuje się go również po U S B C, także nawet jeżeli zdarzy się sytuacja, że nie podładujecie sobie tego laptopa, no to U S B C znaleźć jest dość łatwo. Gdyby było ograniczenie ładowania tylko do MagSafe'a, no wtedy by było trochę gorzej, bo wiadomo, że dostać gdzieś na mieście ładowarkę MagSafe już tak łatwo nie jest. Ekran, czyli kolejna znakomita rzecz. Ekran jest naprawdę wyśmienity. Tutaj gra po prostu wszystko. Jeżeli chodzi o ostrość, jeżeli chodzi o jasność, jeżeli chodzi o płynność działania tego ekranu, bo jest oczywiście sto dwadzieścia herców, no to jest po prostu miód malina. Jasność ekranu jest, powiedziałbym, nawet aż na wyrost. Jeżeli korzystacie z tego laptopa gdzieś w pomieszczeniu, to full jakość ekranu jest aż zbyt jasna. Wiadomo, że to też zależy od preferencji, ale jeżeli korzystacie gdzieś w jakimś pokoju i tak dalej, który, w którym jest normalne, powiedzmy, oświetlenie nie jest bardzo jasne, to tak naprawdę trzy czwarte tej jasności ekranu to już jest totalnie wystarczająca rzecz. W moim przypadku full jasność ekranu jest używana tylko w momencie jakiegoś gradingu, gdzie rzeczywiście chcę mieć pewność, że, że to będzie dobrze zrobione.
I tak samo kiedy korzystam z tego MacBooka gdzieś na zewnątrz, wtedy ta pełna jasność ekranu spokojnie wystarcza, nawet jeżeli jest mocny słoneczny dzień, to ten ekran radzi sobie z promieniami słonecznymi wpadającymi wprost na niego. Na full jasności naprawdę bardzo fajnie na nim widać wszystko. Klawiatura i gładzik, czyli coś, z czego w sumie MacBooki też są znane i jest to sława raczej taka pozytywna, bo w MacBookach te klawiatury i gładziki praktycznie zawsze są dobrze zrobione. Było kilka MacBooków, gdzie ludzie narzekali na te klawiatury i to były bodajże któraś linia MacBooków Air, gdzie ta klawiatura była jakaś dziwna, to była chyba jedna z jakichś takich eksperymentalnych klawiatur motylkowych, która nie do końca wyszła. Natomiast w tym przypadku i korzystanie z klawiatury, i korzystanie z gładzika daje naprawdę bardzo przyjemne odczucia. Klawiatura działa super. Chociaż przyznam szczerze, że w moim starym MacBooku Pro z dwudziestego roku na Intelu ta klawiatura była jeszcze przyjemniejsza, tamta klawiatura to był ideał klawiatury w laptopie. Ta jest nadal bardzo przyjemna, ale ma taki bardziej mechaniczny klik, bym to nazwał, w porównaniu do tamtej. Tamten był taki bardziej gładki. No i gładzik, który jest wystarczająco duży, jest responsywny, działa tak, jak sobie można to wymarzyć. Także klawiatura, gładzik, picobello. W prawym górnym rogu mamy również zamontowany czytnik Touch I D, czyli czytnik odcisku palca. Działa on bardzo dobrze, nie przycina się. No, to jest też system, który jest zrobiony naprawdę solidnie. Nie zdarzyło mi się, żeby ten komputer miał jakieś problemy ze szczytaniem mojego palca. Działa to błyskawicznie. Świetną rzeczą w tym komputerze są również głośniki. Są naprawdę bardzo głośne i bardzo dobre jakościowo. Wiele osób mówi, że MacBooki to jest topka na rynku, jeżeli chodzi o głośniki w laptopach. Ja nie korzystałem ze zbyt wielu innych laptopów, ale mogę potwierdzić, że są bardzo, bardzo dobre. Jeżeli lubicie sobie oglądnąć film na laptopie bez słuchawek, no to te głośniki naprawdę wyrabiają. Do słuchania muzyki też są bardzo spoko. Są głośne, wyraźne, grają bardzo przyjemnie. No generalnie dobry sprzęcior. No i przechodząc do tego, co jest w sumie w komputerze, szczególnie takim, który reklamuje się jako komputer dla profesjonalistów, najważniejsze, czyli wydajność. Od razu mówię, że nie będę tutaj jakoś bardzo wchodził w technikalia, nie będę pokazywał żadnych geekbenchów i tak dalej, bo wydaje mi się, że jeżeli ktoś chce wchodzić w takie rzeczy, to tak czy siak sam sobie sprawdzi, jak to wygląda w przypadku tego komputera w internecie. To są już takie rzeczy, które myślę są dla lekkich nerdów. Oczywiście nie obrażając nikogo, ja też sprawdzam takie rzeczy. Chcę, żeby ta recenzja pokazywała bardziej, jak ten komputer działa w praktyce i tak chcę do tego podejść, a nie wchodzić w cyferki i tak dalej. No i tutaj chyba nikogo nie zaskoczę, ten komputer działa wybitnie. Myślę, że właśnie korzystając z tych komputerów od Apple'a, zaczynając od M jeden Pro Max, przechodząc przez M dwa, M trzy, M cztery, tę wersję Pro i Max. Myślę, że każdy, kto pokorzysta trochę z tego komputera, nie będzie się dziwił, dlaczego jest na nie taki hype. Dlaczego tylu montażystów, grafików, fotografów, którzy obrabiają zdjęcia, korzystają właśnie z tych komputerów? Bo są to po prostu wybitne komputery, które totalnie nie zawodzą użytkownika, nawet przy takim bardziej skomplikowanym, bardziej wymagającym działaniu, jak chociażby w moim przypadku montaż filmów. Jeżeli chodzi o takie podstawowe działanie, takie najbardziej codzienne czynności, jak przeglądanie internetu, jakieś słuchanie muzyki, wysyłanie maili i tak dalej, no to tu nie ma opcji, żeby coś się z tym komputerem zadziało. Jeżeli ktoś y, kupuje komputer po to, no to raczej rozważyłbym Aira, bo ten komputer jest na to wręcz powiedziałbym za mocny i to jest wyrzucanie pieniędzy w błoto. No a jeżeli chodzi o zadania bardziej wymagające, tak jak w moim przypadku wcześniej powiedziałem, jest to montaż filmów na poziomie takim powiedziałbym półprofesjonalnym, czasem amatorskim, to ten komputer po prostu wyrabia. Tutaj nawet te szesnaście giga ramu nie przeszkadza, on jest po prostu płynny w swoim działaniu, jest wydajny, nie zacina się. Dla mnie to był ogromny przeskok, przechodząc z mojego poprzedniego Pro na Intelu, który naprawdę, jeżeli dodało się do premierki coś poza głównym plikiem i to mogło być po prostu jakieś podstawowe pliki z Composera, jakieś napisy i tak dalej, no to ten komputer już bardzo mocno się grzał, bardzo mocno buczał i zaczynał się przycinać, więc montaż na nim no często był dosyć utrudniony. Tutaj, jeżeli chodzi o sam proces montażu, nie spotkałem się z jakimiś większymi, większymi przycinkami. Wiadomo, zdarzają się czasem lekkie przycięcia, ale w mojej opinii jest to bardziej kwestia programu niż komputera. Myślę, że każdy, kto pracuje na Premiere Pro, wie, jak kochany jest ten program i wie, jak często lubi się zwieszać. Dlatego wszystkie przycinki traktuję raczej jako błąd programu, a nie komputera. I też najistotniejsze jest to, że są one naprawdę sporadyczne i zdarzają się raz na kilka, kilkanaście godzin montażu. Przy czym to nie jest ścinka, która powoduje, że muszę wyłączyć program na pięć minut i najlepiej dać komputerowi odpocząć, tylko nie wiem, dwu-, trzysekundowa zwiecha programu, która, nie wiem, sprawia, że przesunięcie po prostu pliku na osi czasu trochę się laguje. Także są to naprawdę takie rzeczy, które generalnie nie przeszkadzają jakoś bardzo. Jeżeli chodzi natomiast o render, bo tutaj te komputery bardzo często lubią się bardzo grzać, buczyć i tak dalej, no to render w Full H D totalnie nie jest problemem, komputer w ogóle nie buczy, w ogóle się nie grzeje, korzystanie z innych aplikacji tak naprawdę nie jest totalnie jakoś zmulone. Jeżeli rozpoczniecie render w Premiere w cztery K w jakimś takim naprawdę solidnym bitrate, to to jest moment, kiedy ten komputer zaczyna się lekko pocić, zaczyna lekko buczeć, zaczyna leciutko się grzać i też korzystanie w trakcie wtedy z innych aplikacji nie jest aż takie płynne, natomiast nie jest to taki stopień, żeby nie dało się z nich korzystać. Na spokojnie nadal ten komputer sobie w tle renderuje ten materiał w cztery K a wy możecie robić inne rzeczy na nim i, i nie jest dla niego to jakaś, jakaś przeszkoda. Także jeżeli ktoś zajmuje się jakimś takim półprofesjonalnym montażem, to zdecydowanie M dwa Pro z szesnastoma gigabajtami ramu to jest spoko opcja. Wiadomo, dołożenie do trzydziestu dwóch giga ramu, no to już w ogóle jest totalny luz. I jest to też coś, co raczej będzie potrzebne osobom pracującym na przykład na jakichś animacjach trzy D i tak dalej, czy pracujących na jakichś potężnych plikach w cztery K albo nawet osiem K, no to wtedy zdecydowanie więcej ramu. Do takiego użytkowania jak na przykład ten film, czy jakiejś dużej ilości shortów i tak dalej, bez problemu, bez problemu to wyrabia. Podsumowując, M dwa Pro to naprawdę wyśmienity komputer, który w dwudziestym piątym roku nadal bardzo dobrze wyrabia. M jeden Pro lub Max prawdopodobnie równie dobrze spełni oczekiwania użytkownika, natomiast tutaj już bierzemy na siebie to ryzyko, że ten komputer za jakiś czas może przestać dostawać aktualizacje. W przypadku M dwa Pro, M dwa Max, no to zawsze mamy ten rok dłużej w porównaniu do M jeden. No a zakładam, że jeżeli ktoś patrzy na używane komputery, to właśnie rozważa M jeden, M dwa, ewentualnie M trzy. Ja przez moment używałem M trzy Pro z osiemnastoma gigabajtami ramu i powiem szczerze, że przesiadając się później na M dwa Pro z szesnastoma, bo tak zszedłem model w dół, nieważne, nie odczułem żadnej różnicy w wydajności, także M dwa Pro to naprawdę świetny komputer, który mogę polecić z czystym sumieniem. Nie chcę wyjść na jakiegoś totalnego fanboya, ale używając tego komputera przez kilka miesięcy, no naprawdę nie zauważyłem jakichś takich minusów, które wpływałyby na codzienne użytkowanie tego komputera. Dlatego polecam. Nawet teraz. Dziękuję bardzo za oglądanie. Jeżeli obejrzałeś do końca, zostaw łapkę w górę i subskrypcję. I cześć!